Szanowni Państwo, po raz kolejny zbliżamy się do okresu Świąt Bożego Narodzenia, gdzie wszyscy chcemy się spotkać przy jednym stole, zasiąść do wspólnego kolędowania, do spotkania, ale ten czas, który jeszcze nam pozostał, wykorzystajmy do tego, żebyśmy mogli odnowić stosunki z sąsiadami, spotkanego człowieka na ulicy pozdrowić, pogodzić się z zwaśnione rodziny, zwaśnionych mieszkańców, doprowadzić do tego, żebyśmy mogli wspólnie zasiąść do świętego stołu i wspólnie bawić się, cieszyć z tego, że mamy święta. Ten czas jest w wielu miejscach uznawany za magiczny. To jest zwykły czas pojednania, dania sobie wspólnie okazji do wspólnego pogodzenia się i wspólnego, wspólnej radości na święta Bożego Narodzenia. Na ten czas życzę Państwu zdrowia, pomyślności i radości z tego, co co roku przychodzi do nas i niestety często o tym szybko zapominamy. Życzę Państwu, żeby te święta były wyjątkowe, żeby były niezapomniane, żeby przyniosły w nas naprawdę głęboką odmianę. Wszystkiego dobrego na święta.